Ksiezna Kate nie toleruje Meghan. Jobson ujawnia, dlaczego. Ksiezna Kate, jako kobieta spoza arystokracji, uczaca się od podstaw królewskiego protokolu. Wydawala się naturalna sojuszniczka Meghan Markle, gdy amerykanska gwiazda serialu W garniturach dolaczyla do rodziny królewskiej. Okazala się jednak jej największa rywalka. Jak ujawnil ksiaze Harry w swojej autobiograficznej ksiazce Ten drugi. Szybko dali znać o sobie różnice kulturowe. Podczas jednych z pierwszych spotkań Meghan chciała pożyczyć Kate swój błyszczyk do ust. Żona księcia Williama odebrała to jako afront. Bo błyszczyk był używany i to dosłownie chwilę wcześniej. Kolejny zgrzyt nastąpił podczas wspólnego wywiadu, którego bracia, Kate i Meghan udzielili brytyjskiej telewizji. Meghan wyrywała się wtedy przed szereg, z zapałem omawiając kwestię równouprawnienia. Potem zaś wynikła słynna przedślubna awantura o sukienki dla dziewczynek sypiacych kwiatki, która ostatecznie pogrzebała szansę na piękna przyjaźń Kate i Meghan. Zdaniem królewskiego biografa, Roberta Jobsona, autora książki Nasz Król, Kropla, która przepełniła czarę goryczy był ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dzień śmierci królowej Elżbiety pierwszej. Brytyjska monarchini zmarła w swoim ukochanym zamku Balmoral w Szkocji. Do końca czuwali przy niej syn, książę Karol, córka, księżniczka Anna i nielubiana synowa, Camilla. Reszta rodziny wyruszyła do Balmoral po otrzymaniu informacji, że stan królowej się pogarsza. Samolot, na którego pokładzie znajdowali się książę William i jego dwaj wujkowie, książę Andrzej i jego młodszy brat, hrabia Wessex, Edward, wyladował w Aberdeen o godzinie szesnastej zero zero. Limuzyny przekroczyły bramę Balmoral około godziny siedemnastej. Królowa już wtedy nie żyła. U boku Williama zabrakło jego żony Kate, która w tym czasie jechała odebrać dzieci ze szkoły. Nie zabrakło spekulacji, że mogła to zrobić niania, a nieobecność księżnej Cambridge mogła być wybiegiem dyplomatycznym, majacym zapobiec przyjazdowi Meghan Markle do Balmoral. Tak się bowiem złożyło, że w czasie śmierci królowej, książę i księżna Sussex przebywali w Wielkiej Brytanii, gdzie księżna wyglosila przemówienie na kongresie One Young World, mówiąc, jak zauważyły media, głównie o sobie. Zdaniem Jobsona, Kate jest przekonana, że z winy Meghan nie mogła pojechać do Balmoral.
Jak ujawnia królewski biograf, na wieść o pogarszającym się stanie babci, ksiaze Harry. Jak zwykle, myślał tylko o tym, jak zadowolić żonę, sprawiając, by znalazła się w centrum zainteresowania. Harry nalegał, aby Meghan pojechała z nim do Szkocji, gdy życie królowej odchodzilo. Ale król powiedział, że tylko dzieci i wnuki mogą być obecne. Karol poprosił księcia Williama, aby nie przywoził Kate, bo jak twierdził, jeśli Katarina nie przyjdzie, Meghan też nie będzie mogła. Nie wypadało mu powiedzieć Harry'emu, że Meghan nie jest mile widziana, więc użył wybiegu. Kosztem Kate. Jej zaś bardzo zależało na tym, by osobiście pożegnać królowa. Oto, że nie mogła tego zrobić, obwinia Meghan. Wprawdzie Kate zmusiła się, by robić dobra minę do złej gry i udawać przyjazna wobec Meghan podczas pozdrawiania tłumów żałobników na ulicach Londynu. Jednak wiele ja to kosztowało. Jak napisał Jobson. Katarina przyznała się później jednemu ze starszych członków rodziny królewskiej, że ten wspólny spacer był jedna z najtrudniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek przyszło jej wypełnić. Cóż, to tłumaczy, dlaczego nie rozpacza z powodu zapowiadanej nieobecności Meghan na koronacji.